Siema, z tej strony X Neon Mati 2 i dzisiaj w tym odcinku nagramy jak za dawnych dobrych czasów. Czekajcie. Za dawnych nowych czasów po prostu nagrywamy po prostu sobie filmik. Nagrywamy sobie filmiki oczywiście za dobrych, dobrych czasów. Takie z nocy normalnie. Pierwszy chyba filmik na moim kanale. Taki vlogowy to. Sorry, że tutaj takie wyścigówki jadą, ale albo znaczy tiry. Patrz, jakie fajne neony. Tak czerwono mi jest. Neony są spoko. No i normalnie noc, no czekajcie chwilka. Normalnie noc jest, fajny rowerek, zajebisty kupa, sprzedaż kuwa. Normalnie jedziemy sobie rowerkiem, oświetlenie mamy LED, ultra LED normalnie. Jak Adam Małysz w noc, normalnie jedziemy sobie rower. Wspomóżcie taką ładną łapkę, <laughs> nie no, żartowałem. To jest beznadziejny vlog 3. No i po prostu lubię pociągi i do usłyszenia w kolejnym odcinku. To jest kolejny beznadziejny vlog 3.